Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Yamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, jak mówię policji, żeby uwolniła Demonzza z czegoś tam w Chinach, z więzienia w Chinach. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad sto pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie. Policjo, uwolnijcie Demonzza, bo się o niego martwię. Nic złego nie zrobił. Jego historia sięga wszystkiego. Po streamy na Twitchu i Kicku, po filmiki na YouTube i po Instastory i relacje na Instagramie. To jest naprawdę niesamowity człowiek na wysokim poziomie. Potrafi robić wszystko z niczego. Naprawdę to dobry człowiek. Uwolnijcie go, bardzo proszę. Nic złego on nie zrobił. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka wyjaśniającego policjantom, żeby uwolnili Demonzza, i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć pan Arka, papa, elo, pamorty. Życzę wam miłego dnia, papa.